Dzień dobry we wtoreczek. Dzisiaj taki, można powiedzieć, dzień niepewny, co się wydarzy, bo duże opady są intensywne prognozowane. Kumulacja chyba tak Dolny Śląsk, Łódzkie, ale tutaj u nas na Mazowszu też ma być intensywnie. Także tak z niepokojem się patrzy na to, co nadejdzie. I ogólnie co, no trzeba jakoś czas zająć. Dzisiaj powiem wam, że już jestem dojechany po sobocie, niedzieli, poniedziałku intensywnym. Już powoli mam dość. Znaczy niedziela to tak no średnio najeżdża, ale po tej zarwanej nocce z soboty na niedzielę to też taka no była, można powiedzieć, jak przez mgłę. No i dzisiaj tak działam porządkowo bardziej. E, odczepiam prasę, troszeczkę ciągnik chcę z tego kurzu umyć po belowaniu. I tak sobie wczoraj uświadomiłem dwie rzeczy, zwożąc belki. Pierwsza to taka, że już mam jedną trzecią żniw za sobą, ponad jedną trzecią, bo już dziesięć z dwudziestu ośmiu hektarów leży, no ale tam może pszenżyta trochę plon będzie lepszy, mam taką nadzieję przynajmniej. Słomy trochę więcej będzie, z żyta na pewno słomy będzie więcej, także mniej więcej szacuję, że na jednej trzeciej jestem żniw. I druga kwestia to taka, że teraz słoma to jest drugi plon. Patrząc na ceny słomy, to jednak trzeba też brać pod uwagę, że to nie jest odpad, tylko dodatkowy plon. Liczmy tylko po sto złotych za kulkę. Jak mi wyszło ponad piętnaście, piętnaście i sześć beli z hektara, to mamy ekstra tysiąc pięćset sześćdziesiąt złotych do hektara. I powiedzmy sobie szczerze, to starczy spokojnie na <clears throat> materiał siewny i na koszt zbioru. Także już trzeba, uwzględniając nie tylko plon ziarna w zyskach, ale też i plon słomy. Oczywiście, jeżeli ktoś ma hodowlę i tą słomę czymś zastąpi, bo jeżeli nie ma tej hodowli, to trzeba też przeliczyć wartość składników odżywczych, jaka jest w tej słomie. No ale bez hodowli też się da to zrobić. Przy takich przychodach to można naprawdę sporo tej polifoski, pół tony dać i jeszcze poplon posiać i składników będzie więcej w glebie niż ta słoma dostarczy. Także mi się wydaje, że cięcie słomy w obecnym roku na pewno mija się z celem. Nawet jak ktoś chce zrobić próchnicę, no to po takim jęczmieniu spokojnie słonecznik czy coś zasiać, to sporo tej masy się nawali, czy też inne rośliny, które naprawdę w masę pójdą i rzodkiew oleista, nie oleista, no to także naprawdę jest szeroki wachlarz można zrobić. Także biorę się za mycie enki, bo już prasę mam odczepianą.
A jeszcze tak na wstępie tutaj koleżanki wczoraj miały niespodziankę, bo skończyłem późno wozić słomę. Przychodzę do obory, to wiecie, pozamykać, tam światło na oborze zamknąć, zaświecić. No i jest straszny ryk, bo wyjadły wszystko do zera. Jeszcze jak wyjeżdżałem po słomę po obrządku, to jeszcze tam miały resztki niedojady i jeszcze sporo miały i leżały. Mówię, a to do rana po-, poleżą, to i starczy. Ale wchodzę, straszny ryk. No i co zrobić? Na szybkości nie chciało mi się kiszonki wozić. Wycinakiem na szybkości wstawiłem belkę z siankiem. No to powiem wam, że tak pozawijały, że później przyszedłem jakoś tak po dwudziestej drugiej jeszcze do obory, bo tam krowy na wycieleniu, żeby któraś piknęła, nawet nie mruknęła. Nie dały rady. Tak ponajadane. Dzisiaj rano przychodzę, podgarniałem im, to nawet nie wstawały, nie reagowały. <laughs> Że im się jedzonko podgarnia, żeby wstać i to zawijać. Także się dorwały do tego jak niewidale. No jednak te suche to, to lubią zwierzęta, tak? Mimo że to było późno, w połowie czerwca koszone te trawy, ale tak one dla urozmaicenia to, to sobie mogą. Czasami można wstawić tam jałówką, yy, taką belkę sianka, żeby sobie przegryzły, podłubały te włókno. Na pewno nie zaszkodzi na układ trawienny. Także koniec gadania, nie przedłużam, biorę się za robotę.
A few moments later.
Nie wiem, czy tylko ja tak mam, czy wy też tak macie, że jak sobie zaplanuję taki luźniejszy, spokojniejszy dzień, to się więcej nalatam niż zwykle. <clears throat> Jeszcze sobie przypomniałem, że mam e, niezebrane belki z sianem, osiem sztuk, tutaj na tych kiszeczkach małych. Także to już polecę przed deszczami, zbiorę. Pod dach tego nie będę wstawiał, tylko jest inny sposób, żeby tutaj nic nie zmarnowało się. Ogólnie co? Umyłem małą Valtrę, umyłem J C B i wziąłem się za podkaszarkę trochę nad zielenią zapanować. W takich skrajnych miejscach działki, gdzieś przy ogrodzeniu, przy rowie, takie duperelki też trzeba było ogarnąć. No i teraz jeszcze jadę po belki, chcę trochę w garażu porządku zrobić, kosiarki wstawić, przesarkę przestawić, tak żeby troszeczkę miejsca w tym garażu zrobić, więc sporo, sporo tych zadań. A jeszcze jak zdążę, to beczkę uczepię i, e, parę beczek gnojowicy wywiozę. Dodatkowo próbki zrobić z, e, gleby.
Yy, tam, gdzie chcę lucernę siać. Bo ogólnie po tym jęczmieniu zobaczyć, jakie tam jest P H, żeby wiedzieć, czy wapnować znowu teraz po ściernisku i tu bezorkowcem mieszać, czy oczywiście płytko, nie tam głęboko. Czy już mogę siać lucernę na tych dwóch działkach? To jestem ciekaw, bo to, to może być różnie, może być zaskoczenie. Także e, ogólnie nie nastawiam się jakoś mocno, że tą lucernę w tym roku uda się zasiać. Że może być tak, że trzeba będzie jeszcze to wapno podciągnąć. A może się zaskoczę i będzie dobrze. Zobaczymy. Także po kolei. Po kolei. Jeszcze kilka tematów ogarnąć i można będzie się za to wziąć. O, jeszcze gdzieś tak przed obrządkiem, jakbym skoczył, zobaczył, co tam na drugiej filii się dzieje. I przy okazji parę próbek wziął zboża z przyczep, bo już mam wilgotnościomierz swój. Wczoraj przyszedł. Także warto by było sprawdzić, co tam się dzieje. Oho, a to niespodzianka, już te belki prawie powrastały w trawę. Dobrze, sucho, bo jakby było troszkę więcej opadów, to już by wrosły. <laughs> Ale nic im będzie, kurczę, to takie, wiecie, łąki, że to malutkie, ekstensywnie użytkowane. Maks trzy pokosy w ciągu roku, albo na dwóch zamknę. Zobaczymy. Także zbieram te resztki. Jest godzina dwunasta dwadzieścia osiem. Także tak, ten czas szybko leci. Ale kukurydza, o, ładnie się wzięły. Aż miło popatrzeć, jak to rośnie. Teraz, żeby troszkę deszczu popadało, takiego zdrowego. I temperatury poszły do góry, to by wtedy wystrzeliła. Teraz nic więcej nie brakuje kukurydzy, tylko wody. Jak chcemy jak najmniej mieć strat przy magazynowaniu balotów pod chmurką, to nie mogą się bokami stykać jedne z drugimi. Muszą między nimi być przerwy, czyli tak zwane wężyki układamy, takie wężyki. To naprawdę ja w to nie wierzyłem, ale w zeszłym roku tak zrobiłem. Też w zeszłym roku sporo na łące u mnie leżało, bo we wrześniu dopiero zbierałem tam za rzeką belki z pierwszego pokosu razem z tymi z drugiego. Ale faktycznie powiem wam, ten patent działa. Jedyny jego minus to jest taki, że trzeba mieć dużo placu. <laughs> No bo to jednak sporo miejsca zajmuje. I te stogi to No, chowają się przy tym. Mówię to szczerze. Wiem, że ja nic odkrywczego nie, nie wymyśliłem, bo to wielu takie rzeczy stosuje. Ale dla tych, którzy wątpią, to naprawdę to działa, bo woda po prostu spływa z beli, tylko no musi to leżeć na suchym placu, tak, żeby to w wodzie one nie stały w jakimś mokrym miejscu. To woda po prostu po zewnątrz spływa, od dołu tworzy się taka, no można powiedzieć, centymetrowa skorupka czarnego i reszta jest ok. Bo jak tak leżą, to między belami zacieka, gromadzi się woda i jest dupa blada, mówiąc brzydko. Także jak tak na miesiąc, dwa dla cielaków siano, żeby tego nie taczać po oborze, po stropie, to jest patent zajebisty. Bo jaki jest sens teraz to wtaczywać i za dwa czy trzy tygodnie staczywać kolejną belkę, więc to powiedzmy jedna na tydzień idzie, tak? To co tydzień staczywać, tak? To sobie podjadę, wezmę i, i z głowy. A jak gdzieś się śpieszę i jałówki nakarmić większe, to też już mam pod ręką towarek elegancki. Nawet takie wężyki, powiem wam, układać, żeby między nimi dziesięć centymetrów szpary było. Żeby ta woda spłynęła i między tymi wężykami miała gdzie odpłynąć. No to już wtedy można być spokojnym, te belki będą fajnie leżeć. Często to się widzi na amerykańskim świecie, tak? Gdzieś filmiki jakieś z Ameryka, z Ameryki, ze Stanów Zjednoczonych, tych farmerów na, gdzieś się pojawią, gdzieś ktoś obejrzy czasami, to zauważy, że oni właśnie w taki sposób siano magazynują. Tylko oni tam mają obszary, się nie pierdzielą tak jak my w ciasnej zabudowie. Inne warunki, inny świat. I na całą zimę po prostu tak jest siano zmagazynowane u nich. Ja myślałem wcześniej, że to jest tak nieprzykryte, że to coś na wzór tych ekopryzm, tak, bez folii. Że tam zakładamy, że ileś procent strat, a to się okazało, że naprawdę leży praktycznie bez strat. O, dwie wziąłem.
No i witam już po południu, jest za piętnaście, piętnasta. Idę, zaczynam wcześniej obrządek. A, noża nie wziąłem. Ogólnie co? Zapomniałem wziąć kamery ze sobą, bo byłem sprawdzić wilgotność ziarna na przyczepach, bo przyszedł mi nowy wilgotnościomierz e, marki Willy. Jest tam dostępny na Zenoxie, chociażby. Można go łatwo znaleźć, gdzieś link podrzucę. Taki prosty wilgotnościomierz, on nie mieli ziarna, tylko tyle, że się tam sypuje z góry, zasypuje, dokręca nakręteczką i, i tyle. Mierzyłem to tak dziś, ile dałem rady rękę włożyć, tak głęboko z przyczep. I wyniki były takie: dziesięć i osiem, dwanaście i pół i trzynaście i dwa. Też się zdziwiłem. Jedynie co to tutaj na silosie, nie wiem, może taką próbkę trafiłem, bo też absolutnie nic się nie grzeje, tak jak i na tych przyczepach. Ile by ręką nie sięgnąć, już trzy dni po skoszeniu, to już to powinno się grzać, tak? Jakby było mokre, no to tutaj mi dziewiętnaście pokazało. I właśnie zobaczymy, jeszcze parę dni poczekam, co z tym się będzie działo, czy tutaj jest sens dosypywać, czy nie. Mam jeszcze taki dwanaście i pół tony rezerwowy, mały, to w niego wsypię te dwie przyczepy, plonarkę i tą D siedemset trzydzieści dwa. I w sam raz by pasowało tu dosypać Golden Locha do tego silosa, ale no boję się, boję się troszeczkę, żeby to mi się nie zaczęło gotować. Jeszcze będę to sprawdzał, te próbki, także wam po-, pokażę w akcji, wybaczcie, bo nie wziąłem, e, ze sobą kamery. To wszystko na szybkości, a teraz biorę się za obrządek, pościelić koleżanką, przywieźć kiszoneczki, bo już wyjadły wszystko. No i wcześniej się obrządzać, szambiarkę uczepić, żeby była w pogotowiu, bo te deszcze nawalne trochę, no jednak, yy, niepokoją. No widzicie, jeszcze na wieczór taka robota. Wcześniej się poobrządzałem. To mnie podkusiło, żeby uczepić beczkę, bo już dawno z nią nie jeździłem i sobie pojeździć. <laughs> A najbardziej mnie motywuje fakt, że już prawie pod kolor ten zbiornik tak z osiemdziesiąt procent wyładowany. Jak doleję, to, to będzie wtedy pełno albo i nadpełno. I będzie gorzej to wywieźć niż teraz po suchym, także motywacja jest ogromna. <laughs> I przy okazji jeszcze z tamtego głównego też z jedną beczkę wezmę. A co tam?
Nie ma co się szczypać. Któż biednemu zabroni żyć bogato? Wywiozę parę beczek. Zresztą, kurde, powiem wam, że teraz tym zestawem to jest bajka, a nie wywożenie w porównaniu do Joskina. To, to taki delikatny towar. Niskie stężenie. Ale dzisiaj saletra przyjechała, to stężenie azotu podniesiemy. Niech tylko się wypada, to rozsiewacz pod Maseja i ogień. sto pięćdziesiąt kilo saletry. Pod trzeci pokos, mam nadzieję, że to będzie wystarczające. <clears throat> Gnojowicę oszczędzam, tą lepszą, bo po żniwach chciałbym mieć co lać, a tam dużo w zbiorniku to nie ma. Jakoś tak wolno produkują, nie wiem czemu. Albo za duże potrzeby <laughs> względem produkcji. No i się zaczęło. To dość ładnie pada. A ja za chwilę muszę wyjść i wąż odpiąć. To nic. Jak trzeba, to trzeba. No, dosyć sprawnie to poszło. Na szczęście tam nie muszę wyłazić. To jeszcze jedną sobie ćwiknę. I na dziś fajrancik. Będę czekał, może się wypada, to wtedy jałówką parę wycinaków przywiozę. Zobaczymy. Jak teraz nabieram przez ramię, to przestało padać. Od zrządzenie losu.
A za moment sobie zobaczymy z bliska tą kukurydzę, którą zniszczył mróz. Ta, która miała być odsiewana, która nie było sensu zostawiać, bo to o, bez w ogóle, bez zastanowienia trzeba było czepiać talerzówę, wypieprzać i odsiewać. No i się nie posłuchałem. I zobaczcie, co teraz z tego mam. Żeby nie było, bo to jest ta przy działce siedliskowej. Nie oszukuję sobie, wróćcie do filmów. To jest ta sama kukurydza. Te liście niektóre przyżółknięte, czubki, no to od mocznika efekt, tak? Ale zobaczcie, jak się ona zagęściła. Skąd ona się tu nabrała? Przecież to połowy jej nie było. I najgorszym właśnie miejscem tutaj ten brzeg był. Gdzie nawet trochę dosiewałem, bo widać tutaj, co dosiewałem na poprzeczniaku. No ale i podrzewie ten poprzecznik trochę. Niech ma. Tu z tej strony to w ogóle nie było, tylko z rzadka. A teraz jest. Także chyba za rok znowu będzie wcześniej siane. Bo mróz to tak wiele jej nie skrzywdził. No na pewno dał po tyłku, bo musiała wszystko to, co na, nad glebą, budować od nowa. Ale i tak wygląda lepiej niż te, które były na końcu siane. No to tak, żeby jeszcze za wcześnie nie skończyć tego porządku i dnia całego, koleżanki postanowiły dojeść tą belę z siana i czekają sobie na kolejną porcję. Tylko już tym razem siano kiszonkę, bo tego siana nie mam za dużo, to raz. A dwa, że nie po to ta pryzma odkryta, żeby one tego nie zjadały. Aczkolwiek powiem, że siano dużo szybciej się <laughs> rozdaje, rozprowadza i dużo lżej. Bo się tylko roztoczy belę przez całą oborę i lekko widełkami porusza i jest po temacie. A tutaj no trzeba kombinować, jakoś to wytrząsać, żeby nie wszystko na jedną gromadkę. Bo później będzie kupę widłologii.
No. Pierwszy wycinak za mną. Szkoda, że tu nie ma żadnego lusterka, tak jak tam, żeby widzieć obrys ładowarki, czy się mieści, czy się nie mieści. O, za daleko trochę odjechałem. Ale teraz z wycinakiem to ja mogę sobie korygować. Z łyżką to gorzej było. To to jest święto, można powiedzieć. Jak spacerek. I cyk, lecę po kolejny wycinaczek, zobaczymy, ile mi się zeszło. dziewiętnasta pięćdziesiąt. Zacząłem zabawę, ale tak pewnie ze dwadzieścia trzydzieści minut to zetrwa impreza, bo kawałek trzeba przewieźć. Jak już się nawozi, to jest praktycznie pięć minut i porozgarniane. Nie no, zajebiście, pół godziny to <laughs> samo wożenie. <laughs> Ale trochę więcej dzisiaj nawoziłem niż zwykle, bo pięć razy, a tak na dzień wystarcza trzy, ale że chcę mieć troszkę więcej wolnego, no to to jest troszeczkę więcej. Dobra, kończymy imprezę, kończymy dzisiejszego vloga. Dzięki za obecność i cóż, do następnego.